Kongregacja księży dziekanów, wicedziekanów i diecezjalnych ojców duchownych to spotkanie informacyjno-dyskusyjne, które odbyło się w Domu Biskupów Warszawskich. Duchowni podjęli tematy ważne dla archidiecezji. Biskup Piotr Jarecki, który od lipca pełni funkcję moderatora Kurii Archidiecezjalnej Warszawskiej, przedstawił informacje dotyczące reformy struktur kurii, a także wskazał na nowe zadania władzy dekanalnej.
Każda kongregacja księży dziekanów służy temu, ażeby między wydziałami Kurii Metropolitalnej Warszawskiej, a dziekanami, wicedziekanami, ojcami duchownymi, a przez nich proboszczami był przepływ informacji, żebyśmy wiedzieli, czym się mamy zajmować, żeby był podział kompetencji, prawda? No, podczas dzisiejszego spotkania zaprezentowałem także wprowadzenie dwóch nowych wydziałów, podział diecezji na rejony, trzy rejony, którymi w sposób szczególny będą zajmowali się biskupi pomocniczy Archidiecezji Warszawskiej, informując następnie arcybiskupa metropolitę. I rzeczywiście to było wielkie bogactwo podczas dzisiejszego spotkania. Przedstawiciele poszczególnych wydziałów poinformowali, czym się zajmują, prawda? Także myślę, że wychodzimy z tego spotkania bardzo, bardzo ubogaceni.
Drugą część spotkania stanowiło zaprezentowanie bieżących komunikatów kurii przez dyrektorów poszczególnych wydziałów, duszpasterzy wspólnot, rektorów warszawskich seminariów, jałmużnika, ekonoma i koordynatora Fundacji Świętego Józefa.
Jeżeli wprowadziliśmy, no nie wiem, jakieś nowości, to po to, ażeby realizować to, co już od czasów Piusa XII należy do nauczania Kościoła, to znaczy, żeby kierować się także w duszpasterstwie i administracji zasadą pomocniczości, prawda? Bo tylko zmiany dokonane u góry niczego wielkiego nie zrobią po prostu. Musi być kilka poziomów, na których realizowane jest duszpasterstwo i zarządzanie administracją dobrami materialnymi danej diecezji.
Spotkanie podsumował arcybiskup Adrian Galbas.